Siema, z tej strony Paweł. Tak. Kazali mi to robić.
No i Bart.
<laughs> Bartek i
I za drzewem stoi. A tutaj już stoi Tomek.
Tomek, który się nie odzywa.
Halo Tomek.
I nasza mapa.
A odzywa się.
Dobra, a czekajcie, bo ja, ja zmieniłem sobie ten tekstur pack na normalne, coś lagi mam, bo montuję filmik w tym momencie, więc... E, dobra, więc tak, tablica, kto ile razy umarł, nie graliśmy bez was, więc ja umarłem dwa razy, to Bartek raz, Tomek dwa.
No jak to nie?
No i żyjemy dalej, gramy. Holy shit, kto się rozłączył?
Ale ja gram w bardzo fajnym tekstur paku.
E, Tomek się rozłączył?
Nie, to nie.
Uno momento, sprawdzę Skype'a. Ten, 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 tak Tomek się rozłączył. Wow, wow. Tra-la-la-la. Co mi się dzieje?
Paweł, ty tego nie kręcisz. Ty tego nie kręcisz?
Kręcę dalej, ale czekaj, mi coś jakiś error. Czekaj. Grupowe rozmowy wideo.
Nie można wideo mieć.
Aj. No się wiem, ale...
Mi też jakiś error wyskoczył i dlatego mnie rozłączyło.
Sy, sy, sy. Dobra. E, proszę nie. Muszę sobie Game Boostera ściągnąć. Ja naprawdę, czekaj, to ja sobie na razie zmienię wideo setting short. Mm.
A ja się dziwię, dlaczego mi muli, bo mam OpenGL, Winboding i y, Smooth Lighting i gram na far. A ja się dziwię, dlaczego mi muli.
Czy tym jakoś ładnie te itemki wyglądają?
Wiesz, że tak z pięć, osiem F P S-ów miałem.
Ja teraz mam dziesięć w tym momencie. jedenaście, fuck yeah.
Ja w tej chwili mam dwadzieścia.
Fuck ja, ja mam osiemdziesiąt, haha.
No bo to jak na Game Boosterze grasz, a ja bez Game Boostera.
A wiesz, to jest po prostu... Tak, Tomek, żegnam.
No i lepiej.
No co to odwalasz?
Co, ja nic nie robię.
O, to dlaczego wyszedłeś z gry?
Nie wyszedłem.
No to cię wywali.
Tak. No, wywali Tomka. Bo jak teraz ten to...
Twój, twój ping jest za wysoki. No teraz jakoś wszedłeś.
O, zaraz,
No bo mnie teraz wywaliło.
Bartek, ty tak samo...
ja nie mam pokoju.
Bartek, ty tak samo miałeś?
Ej! Jak?
No, że go wywaliło.
Napisało Tomek left the game. Ej, gdzie ma być mój pokój, się zapytam.
Nie wiem, rób co gdzieś chcesz. Tutaj jak otwarta przestrzeń. Jesus.
No kuźwa. Cofa mnie.
Kuźwa.
Ale przecież masz osiem... A no tak, to przeze mnie, przepraszam. Bartek, idziemy na kanion zaraz?
Yy, czekaj, ale to ma być mój pokój.
No to dobra, to sobie rób sobie ten pokój, ale czy idziemy na kanion zaraz?
Ja sobie zbudować. No idziemy, idziemy. Tam zbierzemy te rzeczy i nie będę brał ze sobą tak dużo rzeczy, bo będzie mi później szkoda. Tak, tak samo jak drabinki. Wziąłem czterdzieści parę drabinek i tam umarliśmy. Creeper wybuchł i rzeczy mi ten.
Dzisiaj, Tomku, bym miał przy, mm, przerąbane.
Czego?
A, bo zadanie mieliśmy przecież z Polaka, a ja nie, a ja nie zrobiłem.
Tam, tam, tam.
Wpisałem mi notkę do mamy.
Taką, nie, teraz seryjnie taką muzyczkę by się dało, takie tan, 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 jak Tomek tam mówił przed chwilą.
Znajdziesz muzy- muzykę, dam.
Właśnie tam w tle by się dało takie fajne momenty, wiesz. Paweł, co ty robisz? Tu ma być mój pokój, a czy tutaj gdzie ty ten, ten, to jest taka dziura, widzisz ją?
Aha, I'm, I'm sorry, baby.
Tu ma być mój pokój, oto.
Kur... A, mroczna muzyka mi zleciała. Taka tu, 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 tu. Taka tu, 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 tu. O, tutaj Tomek, jak rozumiem, ma być brama.
No jak tak się uczepiłeś tej bramy, to będzie tutaj.
Jej, brama, brama.
Tylko mi brakuje dirtu. Muszę się albo po niego wybrać, albo ty, wy macie trochę.
Nie wiem. Bartek, pytanie za dziesięć tysięcy. Dlaczego wyszedłeś?
Nie, ja nie wyszedłem.
<laughs> Dobra.
Coś ci się, Paweł, zdawało.
Tak. I Minecraftowi też.
No, teraz gram sobie na normalnym. Teraz sobie gram na tekstur packu i szczerze powiem, że mam czterdzieści trzydzieści F P S-ów.
No to lol, dlaczego ja mam dwanaście? Aha, bo się przesyła. Proszę, mam tak włączonego. Sony Vegas Pro, gadu gadu, Skype. Ym, konsola, Fraps, Aha. Tomkowi zanim się drzwi otworzą, to on sam otwiera. O, co?
Paweł. Chodź na chwilę.
Jem.
Co Tomek wiesz?
Ja się dokopałem do jakiegoś pomieszczenia.
Jem zupę.
To znaczy co?
Bartek. Myślisz, że ja nie wiem, gdzie jesteś?
No co, to była dziura?
Dziura, dziura.
To była dziura.
Dziura, dziura, dziura. O god, siedem F P S-ów było.
O, cholerka. Muszę się sprężyć, bo już się ciemno robi.
Tomek, ruszaj dupsko. Bansaj dziwko. To jest na cztery, to czyli to będzie tak... Kurde, da, da.
O, jak ja mam pięknie, mam schodki!
Paweł, gdybyś pomógł.
Co mówisz, Tomek?
Gdybyś pomógł, a nie.
No patrz, ja pomagam. Nie, przykro mi, nie mam łopatu.
E, przykro mi, ja nie mam węgla.
Ja pierdzielę, ale ty masz problemy, człowieku.
Mogę ściąć to drzewko, czy nie?
Nine, to jest drzewko wiecznej radości.
Nikt mi nie mówił o takim drzewie.
Wiem.
Ja tu jeszcze będę robił fosę z lawy.
Przydałoby się
Ale to miałem zamiar posadzić kaktusy. Co można z kaktusów robić? Przypomnijcie mi. Nic.
barwnik.
No weź, nie gadaj, kładę kaktusa i nic mi nie wychodzi.
Ja mam trzydzieści trzy kaktusy.
A ja pięć. Trollol, ej. Ej ty, ej ty. Na przykład zrobię taki...
Zrobię swoją prywatną... What the...
Czego wyszedłeś, Paweł?
Bo sobie resetowałem serwer, może mi pod... nie będzie lagowało.
Tu byś musiała zresetować całego Minecrafta.
To, a Tomek, to to odwala! A, to kurde rozwalasz to.
Kto będzie tak hojny i mi da węgla?
Ja chyba nawet nie mam.
Weź se jednego. Weź se jednego.
Kupa. Kupa, kupa. A gdzie ty masz skrzynię?
Znalazłem węgiel.
Gdzie? Ej.
Tom, u Tomka w pi-, u to, u Tomka w piwnicy.
No
Nie, zostaw moje rzeczy.
Ja nie, a ja rozwalam, w ścianie jest.
daj proszę, mam jeden, no mam dwa, trzy.
Ej, cholerka, gdzie jest mój kilof? O, jest.
Ale węgla.
Dobra, ryzykuję, idę robić to w nocy.
Ej, mam pytanie, jak nie można mieć drzewa?
Drewna chyba raczej.
Aż...
Brawo, Tomek!
No, ma...
O, kuźwa, pająk!
O kuźwa, Paweł cię ratuje.
O, popatrzyłem się na Endermana.
Cholera, cofa mnie.
Serio? Ja tam Endermana nie widzę. O kurde, Enderman. Popatrzyłem się na drugiego. <laughs> Tu jest, on mnie ciągnie!
<laughs> Nie, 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 nie.
What the fuck? Ja nie chcę umierać, Bartek, pomóż! Jestem młody, kurde.
Paweł, uratowałem twoje poniek...
O shit!
Dobra, wracamy znowu po sekundowej przerwie. Bartek umarł, o proszę.
Ale Paweł, Paweł, ja umarłem.
No wiem, właśnie pokazuję. Już jest szkielet ta. Już dopisuję ci dwa krzyżyki. Okej.
Chłopaki, gdzie wy chodzicie na te cave'y?
Tomek, nieważne, my ci przyniesiemy rzeczy.
Do mnie do pokoju. Do mnie do pokoju.
Ale ja chcę iść z wami.
Tomek, przyniesiemy ci rzeczy.
No jestem u ciebie w pokoju. Ale ja chcę też iść.
Tomek, ja ci mówię, u mnie w pokoju. U mnie w pokoju, nie rozumiesz tego słowa.
No jestem u ciebie w pokoju.
U mnie w pokoju kopiesz niżej.
Nie, Bartek, bo ja gdzieś indziej zakopałem. Tomek, nie tu. Czekamy na Bartka.